Halo, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Zobaczcie, jaki piękny wschód słońca w mroźny poranek w okolicach Częstochowy. Minus cztery stopnie. Ja pędzę na rozładunek do Rybnika. Te dwa krążki będę zdejmował. Eee, no i później też już dalej mam pracę. Nie jest to jakaś tam e, z, e, bardzo super praca, bo ponieważ to jest ze Sławkowa, z terminalu przeładunkowego mam brać krążek, czy dwa krążki. O, poczekajcie, bo telefon. No i jestem z powrotem, moi drodzy, ale już yy, na miejscu. No zeszło mi się trochę rozmawiając. Wjeżdżam już praktycznie na firmę. <clears throat> No, a co później z tym Sławkowem? Muszę się dowiedzieć yy, dokładnie, czy później będę jakąś odprawę celną robił, czy tam będzie yy, zrobiona, czy jak. No, a na tą chwilę tutaj bierzemy, wjeżdżamy. Dobra, ja parkuję i widzimy się później. No i <clears throat> już zarejestrowany, ale wiecie co? Popierdzieliło mi się i nie, wjechałem tam, gdzie nie potrzeba. Na pamięć jechałem, bo skojarzyłem, kurde, ale coś mi nie pasowało, bo tam... O Jezu. Bo tam się okazało, że tam jest Purmo. Grzejniki robią. A ja miałem, mam na inną firmę trochę dalej, bo tam chyba sześćset... Da, sześćset metrów dalej to pokazywało. No i tu się zarejestrowałem. Stoję na ulicy, na awaryjkach. No i czekam. Czekam na swoją kolej. Tam auto podobno w środku jest. O, ogólnie tak, zobaczcie tu. Grave firma. Auto jest w środku. Jedno. Tutaj yy, jeden jest przede mną do rozładunku. No i dopiero ja. Ale w jakim tam yy, tempie to biorą, no to nie mam bladozielonego pojęcia. Dobra, na tą chwilę czekam.
I patrzymy, jaki będzie rozwój sytuacyjny. No i dobra, moi drodzy, już walczymy. Głośno to jest cholernie, ale dobra. Walczymy z rozładunkiem. I tak to właśnie wygląda. Gryf Polska. Trochę się poczekałem. No, trochę, trochę wyczekałem się, ale już wjechałem. Jest godzina jedenasta dwadzieścia. Jeszcze jedna rolka. Zamykamy dach i spierdzielamy na załadunek. Ciekawe, ile tam na załadunku odpierdzielimy. A na tą chwilę do później. No i moi drodzy, jestem tutaj już na załadunku. Na załadunku na Sławkowie. Zważyłem się na tym burdelu. Jadę. E, jadę gdzieś tam na załadunek, gdzie tam są te krążki, to wszystko. Nie wiem, tak mi coś, myślę, że jadę dobrze. Tak jak tłumaczył. <clears throat> Gdzieś tam jakiś strzeżony przejazd kolejowy. I dalej prosto pod krążki. Ale czy dalej będę e, tam jakieś kurde robił e, zawijasy i, i inne tam rzeczy, no to nie wiem. Zobaczcie, co tu leży. Co to kurwa leży? Co to jest? Węgla w Polsce nie ma. Kurde. No. Tu jest pod dostatkiem. Tu akurat chyba kupy są, nie wiem, grysu czy czegokolwiek, ale tam z tyłu jeszcze były normalnie węglowe krążki. O Jezu, w tym burdelu będę tu ładował. Nie wiem, zobaczymy. <clears throat> Kukurydza z chyba z Ukrainy, czy z Rosji? Nie wiem. Ale na pewno ze wschodu gdzieś przyszła ta, ta kukurydza i to ładują chłopaki. A, tam są te krążki, widzę.
E O S siedemdziesiąt sześć czterysta sześć.
To tam gdzieś ładują po prawej stronie. Tam na tego, no to tu zaraz gdzieś będziemy. Kurwa, jakie to błoto.
To.
A mógłby mi pan powiedzieć, gdzie to jest załadunek tego oleju, bo ja tu pierwszy raz jestem? Musi pan jechać za tą ulicą w lewo i przed halą w prawo. No i tam jest kontener tirowy, podejdę i zapytać o załadunek oleju. Będzie to wasze.
Jaki syf. Oj.
Dobrze, dziękuję. Na wadze wyjazdowej samochód po załadunku blachy na Szczecin Z S C dziewięć cztery osiem dwa dziewięć. Dobrze, dziękuję, że przyjdzie do biura.
Tam jest cała stal. Bo to idzie na jakieś magazyny D P D. No i tu też to niby jest to częściowo D P D. No ale to L H S wszystko obrabia. Dobra, tu się muszę zapytać co i jak. Halo? Czekaj, gdzie on? Tam będzie stawiał ten kontener. <clears throat> No już po załadowane. Jeden krążek, piętnaście niecałe ton. Eee, I lecim na wagę. Potem do biura. Jak się czaję, bo tu kurde dziady idą. A zresztą on, nim to to mają wywalone na to. Czy ty byłeś pierwszy, czy nie, czy, czy jaki, czy sraki. Kurwa, ciężki ten kontener. Bo siadło zdrowo. Zobacz, jak siedzi. No. Co on robi? A znak był i kurwa takim zapierdzielony musi na dziewięćdziesiąt stopni się łamać. No tak. Uciekaj ta, uciekaj ta, bo ja jadę. Teraz ja. <clears throat> Dobra, jadę na wagę po dokumenty i spitalam na ten Szczecin. Ile ujadę, to ujadę. Zobaczymy, co dalej będzie.
Dzień doberek. We wtorek. Witam. Mamy kolejny dzień. Moi drodzy, no nie włączyłem się wczoraj. Ze względu na to, że padłem na pysk. Tak mnie wczoraj, później jeszcze ten dzień wykończył, dokończył, że uła, tragicznie. Daleko nie ujechałem, bo ujechałem tylko do Opola, za Opole delikatnie. Wiecie co, we wczorajszym dniu y, był na czwórce wypadek na wysokości Opola. Tylko ten wypadek było po piątej trzydzieści rano, a po południu dalej jeszcze były tam zbierane i naprawiane skutki tego wypadku, usuwane skutki. Typu jeszcze barierki tam wymieniali. Był cholerny korek na autostradzie, więc pojechałem objazdem. Tam też był korek. Co można było się tego spodziewać? Szło to bardzo w, w ślimaczym tempie. O pięć minut przegiąłem czas pracy piętnastogodzinny. Zatrzymałem się dopiero, kurczę, na nie wiem, na którym już tam z parkingów, bo było tak wszystko zapchane. Tragedia. No dzisiaj rano już sobie ruszyłem. O której? Ruszyłem o czwartej, o czwartej trzydzieści, mamy ósmą. Jeszcze do celu mi dwieście trzydzieści zostało. <clears throat> Jestem już na S trzy w kierunku Szczecina. No i pędzimy, no. No ciężko, ciężko wczoraj było. No i jedziemy. Zero stopni. Takie oto okoliczności przyrody i natury. Zero stopni. Lecimy. Zobaczymy, co na tym Szczecinie, chociaż no tam trochę mi po, pomieszały szyki. Pomieszał szyki mnie ten wczoraj ten korek, bo miałem plan taki, żeby ulecieć. Yy... Ogólnie to miałem czasu, tak myślę, że na styk, żeby na Legnickie Pole sobie dolecieć na Lidla i na Lidlu sobie stanąć. <clears throat> No a wyszło jak wyszło, że kurde, skończył się czas na Opolu. No. Tyle straciłem w tych korkach, w tym wszystkim yy, staniu i zrobieniu kilkudziesięciu tylko kilometrów.
No. No bo tak to jeśli bym, kurde, doleciał sobie gdzieś tam, no właśnie, nawet, nawet w okolice Legnicy czy cokolwiek, e, to bym po prostu, w-, co, no, w-, ujechał dzisiaj w czterech i pół bym się zmieścił na dojazd do Szczecina, jeszcze by coś tam zostało, rozładował się, miałbym czas ewentualnie jechać na Eisenhutten, bo jest taki plan, ale nie potwierdzony, żeby jechać na Eisenhutten, żeby załadować jakąś też szpuleczkę <clears throat> na hutę i, i jechać w bliżej nieokreślonym, e, kierunku. To podejrzewam, że dopiero dzisiaj się o tym dowiem, gdzie, co, jak. No, tak więc na tą chwilę no, jestem zmuszony jechać tak, jak wychodzi. No, już mam dwie dwadzieścia pięć wyjechane. Jeszcze będę musiał pauzę robić w międzyczasie i dopiero tam dojeżdżać na rozładunek. No nic nie poradzimy. Tak wyszło i tak trzeba będzie jechać. Lecę, moi drodzy. Siemasz, siemasz. Moi drodzy, jestem na miejscu. Już wjechałem na port. I idę dalej rozpinać pasy, bo musiałem tu pilny telefon wykonać. Rozpinam pasy, czekamy teraz na... No jeszcze dziesięć minut, bo mają teraz chłopaki zmianę. I co? Zdejmujemy, jedziemy do Niemiec. Do miejscowości Schwedt. Na załadunek papieru i z tym na Słowenię. <clears throat> Będziemy pędzić na Słowenię. A pewnie podejrzewam, że później będzie Koper i powrót gdzieś na Polskę. Tylko w takich okolicznościach tu jestem. O, sztaby aluminium. Tu jeszcze więcej aluminium. Od ciula jeszcze trochę. No i tu jakieś ośki są. <clears throat> Z tyłu z mostami, ze wszystkim. Co to to w ogóle jest? Jakieś chińskie, ale do czego to to by było? Co to byłoby? Kalmar, Aksel, do kalmarów. No. Tu chłopaki też przygotowani do rozładunku. Dobra, moi drodzy, ja tu zwijam sobie pasy, przygotowuję do załadunku i będę zdejmował tego ćkuta. No i moi drodzy, wyjechałem z tego bajzlu. czternasta pięćdziesiąt siedem, piętnasta godzina. Kurna, dzbuk, faszysta, tutaj no nic innego nie można nazwać. Yy, Z łaską, z łaską, kurwa, podbił pieczątkę na dokumentach. Ja mówię, no łaski gościu nie robisz, no. Przyjmujecie towar, to podbij, kurwa, dokumenty, że odbieracie. Kurwa, porty w Polsce. Mówię, no to jakie ja będę miał potwierdzenie, że kurwa ja tu przywiozłem? Hmm. Takie... Bo, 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 bo. No kurwa, no przywożą, przywo-, przywozi się do nich towar, odbierają towar, zdejmują, prze-, no, przejmują, kurde, za niego odpowiedzialność, to mogliby, kurde, to podbić, no. A nie. <clears throat> A no. Życie. Dobra, jadę na ten załadunek. Halo? Już jestem, moi drodzy. Załadowałem rolki, bardzo szybka akcja. Przyjechałem, zarejestrowałem i już, kurde, wyświetliły się moje dane na tablicy. Wjeżdżać, podjeżdżać, nikogo nie było, rachu ciachu bieg. Normalnie zdyszany jestem, zaziajany. Eee, I teraz jadę po dokumenty. Eee, I na wagę. <clears throat> Po dokumenty. Na wagę wyjazd. I muszę spojrzeć dokładnie, ile ja jeszcze będę mógł sobie ujechać. Tak więc widzicie, lejpa Szwed. Bardzo szybko, bardzo sprawnie na tą chwilę. Przynajmniej mi się tak teraz trafiło. No coś by trzeba było ujechać, żeby kurde, no jutro przynajmniej na tą e, pod Słowenię dolecieć, tak? No, dobra, moi drodzy, tymczasem widzimy się później. Zamelduję się, jak przepatrzę, ile tam kilometrów, którędy jechać, co i jak. Dzień dobry, witam w środę, moi drodzy. Już z czeskiej ziemi. Wjechałem właśnie do Czech. E, tu leciałem od Drezna siedemnastką na Czechy. Później Słowakia, Węgry i Słowenia, ale to aż tam daleko tak nie dojadę. Mm. Tak więc, moi drodzy, pędzimy, pędzimy. Ósma rano. Rozwidniło się. Jeszcze przede mną dziewięćset jedenaście kilometrów. nine one one. Call nine one one. Muszę jeszcze tu gdzieś na jakiejś benzynce doładować sobie Czecha, bo mam... Szefu mi tam napisał, że mam tylko pięćset koron na tym, to sobie muszę, kurde, doładować.
No i cóż, no dzisiaj to sobie ulecimy tyle, ile tam, no, taki na spokojnie dzionek, jedenastkę, później pauzę se pierdykniemy. Bo fu, dziewiątkę trzeba zostawić na sam koniec tygodnia i jedziewa. Ej, patrzcie jak <laughs> ta solówka jedzie. Jakiego ona ma streeta? Ja pierdzielę, ale idzie bokiem. Heh, Iveco. Malutkie. No i kochani, Praga. Praga. Od tej strony pięknie cacy. O, panorama tutaj Pragi. Fajnie. Jakaś tam. Lepsza, gorsza. Ale on dziwnie jedzie. Może nie wiem, czy na kamerze to widać, czy nie widać, ale no tak bokiem jedzie. To tragedia. Nie wiem, co mu się tam popierdzieliło. <clears throat> No, ale... <clears throat> Ej, naprawdę dziwo, dziwota, że tutaj normalnie ten yy, Praga fajnie idzie w tę stronę. Nie wiem jak na wylocie, no ale tu z drugiej strony też nie ma nie wiadomo ile. No i moi drodzy, witajcie z węgierskiej ziemi. <clears throat> Tak, wjechałem już do Węgier. Jadę na dychę, bo kurde, miałem plan taki, żeby sobie w Bratysławie stanąć <clears throat> na pompie, w takiej fajnej już tam, że z której mógłbym sobie czmychnąć, jeszcze to w miarę było widno, yy, i połazić trochę po Bratysławie, bo miałbym na to czas. Ale kurczę, wiecie co, leje cały czas. Jak zaczęło gdzieś tak, nie wiem, z pięćdziesiąt kilometrów od Bratysławy padać, tak dalej, pada, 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 mówię, dobra, <clears throat> lecę już na maksa tyle, ile się da. Eee, jeszcze pięćdziesiąt cztery minutki. Lecimy, no na pewno wcześniej gdzieś tam będę stawał, nie będę jechał na styk, no. Eee, sobie mykniemy od Gior na e, na sz, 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 coś na szy. <clears throat> Później na Redić e, i tam będę przekraczał granicę. No ale to dzisiaj tylko dojedziemy te pięćdziesiąt minut, a resztę już jutro. Już wykorzystam ten czas na maksa. No. <clears throat> No dobra, moi drodzy, to co? Żegnam się z wami. Dziękuję wam za obecność na tym odcinku. Zapraszam na kolejne. Kto nowy, nie subskrybujący, niech zasubskrybuje kanał.
Trzymajcie się, cześć i do następnego!